Siemanko, witam Was na kolejnej zasiadce. Jedną z niewielu, którą kręcę w tym roku. W życiu każdego twórcy, przecież tak myślę, tak było u mnie, jest. Przychodzi taki moment, że robiąc tyle filmów, też nie tylko wędkarskich, na zasiadkę się po prostu nie chce zabierać kamery. Człowiek chce spokojnie pojechać, napić się zimnego piwka, popatrzeć na fajną wodę i się po prostu zrelaksować, nie mając na barkach tego, że kurczę, trzeba pobiegać z kamerą, trzeba to, to, to i to nagrać. Taki moment chwilowego zmęczenia materiału u mnie nastąpił i chciałem trochę odpocząć. Oczywiście nie rezygnuję z filmów i w tym roku pojawi się ich jeszcze bardzo dużo. Są bardzo fajne tematy, że tak powiem, zaplanowane, także o tym w późniejszych odcinkach. Myślę, że Wam się spodoba. Teraz jestem nad jedną właśnie z tych pięknych wód, na którą się świetnie patrzy, nad którą się wspaniale człowiek czuje. To jest bardzo stara żwirownia. Powstała w roku siedemdziesiątym drugim. Żwirownia P Z W, która ma status no kill dla karpia i amura. Wywalczyliśmy to. Cieszę się bardzo. Pozdrawiam całe koło numer jeden w Suwałkach. Daliśmy radę, zrobiliśmy to i nie chwaląc się, byłem inicjatorem tego zamieszania. Reszta chłopaków poparła, szybko zadziałali. Nasza pani Krysia też, nasza szefowa koła, świetnie to wszystko ogarnęła. E, tydzień temu byłem też na tej wodzie. Trzy dni siedzieliśmy, ale niestety nie udało się nic złowić. Tydzień czasu przygotowywaliśmy miejsce nęcąc. Teraz znowu poszło troszeczkę towaru. Teraz jestem na takiej szybkiej zasiadce dwudniowej. Rozbiłem minimum sprzętu totalnie. Easy Shelter Plus, tylko do środka łóżko, jakaś jedna torba. Nie zabieram nawet stolika, wiaderko będzie robiło za stolik. A czy mam to wszystko na wanie po ostatniej zasiadce, ale po prostu nie wyjmuję tego. To jest szybka zasiadka, szybki strzał. Takie ponad dwadzieścia cztery godziny nad wodą. Tyle tylko mam czasu, bo w sobotę pracuję. Dzisiaj mamy czwartek, więc sobie będę czwartek i piątek nad wodą. Później może jeszcze w niedzielę wyskoczę, zobaczę. To jest fajnie, ja tutaj blisko, słuchajcie. Jadę tutaj osiem dziesięć minut, w zależności od natężenia ruchu drogowego. Drogą wstępu od razu też pokażę Wam towar, przypony, które polecą do wody. Tutaj tak, na każdy zestaw takie opakowanie kukurydzy już przygotowanej, dwa kilo. Przygotowałem takie dwie torebeczki. Te dwie torebeczki, po jednej na zestaw. Do tego na jeden zestaw będzie sypana kulka truskawkowa, a na drugim kulki, które, o, ale się posypały. <laughs> Czekajcie, jak to ładnie. Tak to jest, jak bez operatora się robi. <laughs> Ojej.
Teraz do wiaderka, dobrze. Kuleczki na bazie live systemu, który jeszcze w tamtym roku robiłem. W ogóle w tym roku nie robiłem jeszcze kulek, słuchajcie. Miałem troszeczkę zapasu, troszeczkę też kuleczek pozbierałem. Troszeczkę kulek też zakupionych. Także zapasów było dużo, zapasy się kończą powoli, bo idzie tutaj tyle towaru, że masakra. Niedługo dopiero będę robił pierwsze kulki, także z kanciapy coś też, coś też w tym roku nagramy. E, sypane było dużo tutaj przez ostatnie półtorej tygodnia kulek i kukurydzy razem o dobre czterdzieści kilo. Jest woda o powierzchni czterdziestu pięciu hektarów. Potężny rybostan. Szeroki rybostan, jeżeli chodzi o wachlarz gatunkowy. Uff, lubią sobie zjeść. Tu sprawdza się grube sypanie. Rok temu właśnie też tak się sprawdziło. Wtedy też masakryczne ilości kulki. Wtedy bez kukurydzy, ale ryby weszły. Teraz jeszcze kukurydza dodatkowo, która powinna to wszystko wzbogacić. Zestawy. Sztywniaki. W tamtym roku wszystkie ryby tutaj złowione. Znaczy dużo ich nie było, no dwie zasiadki, ale też dwie ryby złowiłem. W tym jedną dwunasteczkę, także bardzo fajną. Na sztywniaku. Tutaj pierwsza, pierwsza wersja to jest sztywniak z miękkim włosem. I tu jest taka gumka, która pozycjonuje nam ten włos na łuku kolankowym. Drugi zestaw, mój ulubiony po prostu. Muszę jeszcze bite flossa tylko zawiązać. Derrick na podwójnym wiązaniu. Świetny zestaw, przypon do wywózki i genialny przypon rzutowy. Fajny jest, bo można jakiegoś tam małego bałwanka tu zaczepić, pojedynczą kulkę tonącą, bądź waftersa. To naprawdę dobrze działa, fajnie wpina ryby. Troszeczkę loteryjnie, jak to, jak to sztywniaki, bo czasami gdzieś tam w boczek, w dół, sporadycznie w górę, ale naprawdę spadów z tego przyponu jest mało. Ja do niego używam haczyka Curve Shank w rozmiarze cztery. I w zupełności ten rozmiar mi wystarczy, bo średnio ładuję tam kulę taką osiemnaście do dwudziestu milimetrów i do czwórki Curve Shanka super to pasuje, naprawdę mega fajnie. E, będę za chwilę właśnie to wszystko wyrzucał. Muszę jeszcze, kurczę, zanętę, zanęcić miejscówę. Tego już Wam nie będę pokazywał, bo to będzie nudzące. No to jest oczywiste, że to, co wszystko tutaj mam, zaraz wleci do wody. Nie ma sensu teraz robienia miliona przybitek z tego. Jako że szybka za-, zasiadka, więc szybko, bach, bach, tak jak mówiłem, niedużo sprzętu, też takiego małego podzika tylko wziąłem, to jest Black Label z Q R systemem, rozkłada się go też trzy sekundy. Tak, żeby jutro się na spokojnie spakować, fajnie, szybko. Także ja biorę się za nęcenie. Później Wam troszeczkę też, y, obozu mojego pokażę. To zobaczycie sobie, jak się urządziłem na tą, na tą szybką dobę. A później pozostaje już tylko czekać na rybki, jakieś tam różne sentencje, przemyślenia jeszcze, e, zrobimy wieczorkiem, jak sobie to wszystko już poogarniam.
I oby była rybka. Trochę na to miejsce jest jeszcze wcześnie. Na ten obszar, to jest obszar z taką głęboką wodą, bo moje zestawy polecono głębokość od siedmiu do ośmiu metrów. Także dosyć grubo, ale w tamtym roku latem ta głębokość właśnie fajnie zagrała. I teraz pytanie, czy te ryby jeszcze z mojej lewej strony, z, z bardzo takiej zarośniętej strony tej wody, czy już powoli się rozejdą i będą szukać też tutaj. Tydzień temu były spławy. Daleko, ale były. Dużo dalej oczywiście od miejsca, w którym łowiliśmy. Też jeden zestaw później najdalej jak mogłem wyrzuciłem. Takiego szperacza, że może kurczę coś uda się złowić poza polem nęcenia. Nie udało się nic. Ale nie poddaję się i wiem, że będę tutaj walczył i zobaczycie fajną rybę z tej wody w tym roku. Jak to P Z W, nie będzie ich pewnie wiele, bo ciężko jest tu o rybę, ale będę walczył. No i słuchajcie, to jest ten świetny moment. Moje zestawy są już w wodzie, wszystko jest zanęcone. Ja sobie teraz siedzę na fotelu, zaraz zresztą walę się do wyrka, muszę z godzinkę po prostu sobie po prostu pospać. W nocy z trasy wróciłem, wyspałem się troszkę i rano tylko szybka kawa, kanapka i pff, nad wodę. <laughs> Nie mogłem się doczekać tego momentu. Posypałem tak, jak opowiadałem wam wcześniej. E, nic nie dokładałem. Aha, P V-ki jeszcze dołożyłem. Takie tylko małe, w nich tylko po parę kulek. Tam żadnej Ameryki nie było, dlatego tego już nie pokazywałem. Zwykła P V-ka, kulek nawet nie kruszyłem. Całych kulek może po dziesięć sztuk do P V-ki. Tutaj sobie się fajnie, zobaczcie, rozbiłem. Wszystko ładnie przygotowane. Easy Shelter Plastic to jest namiot, który szczerze mogę polecić na takie szybkie wypady. Albo czasami jako po prostu shelter, żeby tylko krzesełko wstawić. Szukałem sobie jakiś czas takiego rozwiązania tutaj w Foxie, które pozwoli mi zrobić to szybko i fajnie. I z tego jestem zadowolony. Mój kolega to też ma, korzysta z tego jaki, jako drugi namiot. Jest to czarowane. Ja się trochę na początku, powiem szczerze, bałem, czy to zmieści mojego dużego flatlinera. Nie jest to najmniejsze łóżko. Mieści wszystko bez problemu. Nigdy chyba, robiąc nocki, rozkładając namiot, nie rozbiłem się tak szybko jak teraz. Materiałek tu, słuchajcie, jest osiem tysięcy, także w zupełności wystarczy, żeby na głowę nie kapało. A plusem jeszcze tego namiotu jest to, że tak opowiem, ale wiem, że takie techniczne rzeczy lubicie, że tutaj w środku otwierasz sobie okna, nie trzeba wychodzić na zewnątrz, z przodu i z tyłu. Z, z wewnątrz namiotu sobie można na przykład rano, chcąc trochę świeżego powietrza, otworzyć sobie okienko, jest super. Ja teraz idę sobie pochillować troszeczkę, odpocząć, muszę z godzinkę, kurczę, pospać i wieczorem sobie jeszcze pogadamy.
Jest już późny wieczór, po dwudziestej pierwszej słońce schowało się za horyzont. Czekam na branko w międzyczasie z moim serdecznym koleżką, z Marcinkiem rozmowy. <laughs> Jesteś na wideo. Gadamy sobie, także ja uciekam jeszcze trochę poplotkować i mam nadzieję, że rano zobaczymy się albo w nocy. Przy pięknej rybie, tak czy siak rano odpalam kamerę, sobie troszeczkę to podsumujemy. Rano na pewno jeszcze jakieś zmiany będą, ale o tym pogadamy za godzin kilka. Tymczasem mam nadzieję do brania. Gdzie te karpie? Aj kurna. Wyspałem się. To jest dobry plus tej zasiadki. Sorry, bo trochę zaspany jestem. Jest około siódmej rano. Masę pików miałem po nocy, takich pojedynczych. Jakieś tam obcierki były. Cieplutka noc, kurczę. Założyłem tylko dresik, spałem sobie w ogóle na śpiworku. I to tyle z plusów. Że fajnie ta noc minęła. Miałem cichą nadzieję, że może coś pojedzie. Ale niestety nic. Tylko że wiecie, jak to jest, kurczę. Ten, kto łowi na P Z W w cyrku, się nie śmieje. To jest ciężka, ciężka woda. Powtarzam o tym wielokrotnie, ale taka mała porada dla was. Przynajmniej ja tak robię i to się opłaca. Mimo że dana woda was leje w dupę cały czas, warto mimo wszystko jeździć, jeździć, łowić, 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 a w końcu to odda. Tak samo tutaj, ja tą rybę tutaj wysiedzę i tyle. To, że jej teraz nie złowię, absolutnie nie demotywuje mnie do tej wody, bo ja po prostu wiem, co tu pływa. I wiem, że to siedzenie ma sens i prędzej czy później to wszystko odda. Czasami jest ciężko, ja wiem, że człowiek już jest zwątpiony, bo jeździsz, jeździsz, sypiesz. Wiadomo, to wszystko kosztuje, przecież to są potężne inwestycje. Każdy, kto nęci dane miejsce na P Z W, wie doskonale, ile to jest pieniędzy, ile to jest czasu, wysiłku, żeby, żeby to wszystko przygotować. To są potężne nakłady sił, no i też niestety finansowe. Tutaj ta woda lubi dostać towaru i tutaj, o matko, idzie tego naprawdę sporo. <clears throat> Powoli się ogarniam, jestem w ogóle mistrzem, bo mam kawę, butlę gazową, żeby sobie tą kawę zrobić, zapas wody, wszystko się zgadza. Zostawiłem w domu kubeczki i czajnik. Masakra po prostu.
Ale ja tak mam, często mi się takie głupie rzeczy wydarzają. Zaraz sobie zrobię jakieś P V-ki, przerzucę zestawy na nowo. Pokażę Wam przy okazji taki mój zestaw do łowienia zrzutu. Na średnim dystansie opiszemy troszeczkę sprzęt tak na szybko. Eee, takiego małego tipa Wam zdradzę odnośnie przyponów strzałowych. No już piszą od rana. Eee, sprawdza mi się to, ma to też pewne warunki, ale do tego za chwilę po prostu przejdę. No dobra, trzeba zaraz przerzucić zestaw. Na jednym z nich, jak wczoraj widzieliście, kulka tonąca, podbita kukurydzą pływającą. Na drugim wafters. Teraz zmienię przypon. Założę białego, małego pop-upa w ogóle. I użyję przyponu, o którym już w tym sezonie wspominałem. To jest taka moja alternatywa dla Ronnie Riga. Plecionka Coretex Mat. Końcówka otoliny zdjęta. Dorzuciłem Quicklinka, ten ciężarek są świetne po prostu. Nigdy się nie mogłem przełamać do śrucin, bo moim zdaniem zaginanie śruciny prędzej czy później może się zemścić, gdzieś tam coś się może brzydkiego wydarzyć. Jeżeli będziecie chcieli w ogóle robić ten przypon, o którym wspomniałem, pamiętajcie, że warto tu dodać rurkę silikonową <clears throat> na łuk kolankowy. Wtedy sobie względem wielkości kulki pop-up możecie fajnie wypozycjonować ten włos. To naprawdę dobrze działa. Dużo ryb na, tę, na taką prezentację złowiłem. No i tutaj sobie ładnie dociągnę. Zobaczcie. Moim zdaniem to jest bardzo fajna sprawa. Tu oczywiście też można by było pokusić się o zrobienie takiego małego kombiriga, ale gdzieś tam łączenie tak krótkich odcinków moim zdaniem nie ma sensu, więc raczej polecam tu użyć jednego materiału. Najlepiej plecionki w otulinie. Na miękkiej plecionce też to się sprawdzi, ale to już nie będzie fajne rzutowo w ogóle. Teraz zrobię P V A do tego. Jeżeli chodzi o P V A, ja łowię tutaj głęboko, od siedmiu do ośmiu metrów. Jeden zestaw na noc miałem też testowo rzucony nie, nieopodal trzcinki, tam masa obcierek była. Teraz polecę dalej za pierwszy spad. Ten spad jest około sześćdziesięciu metrów. Naprawdę niedaleko trzeba rzucać, stąd też sprzęt, który mam tutaj do rzutu, wziąłem, że tak powiem, mniejszy kaliber. Kije trzymetrowe i dają świetnie radę. <clears throat> Teraz tak, do P V-ki dorzucę troszeczkę kulek i peletu. Będzie bardzo mała P V-ka.
Troszeczkę takiego drobnego peleciku o frakcji czterech milimetrów. Minimalnie. Kulki dam przecięte w pół. Czasu mi już niestety nie zostało za wiele. Mam dziś jeszcze trochę rzeczy do ogarnięcia, więc ta, więc ta nocka to jest naprawdę na takich trochę wariackich papierach. Ale takie nocki warto robić, jak jest czas. Ja tak powiem szczerze, byłem taki zmachany już e, po trasie. Się kurde, nie chce mi się, nie jadę, posiedzę sobie w domu, odpocznę. Tym bardziej, że jutro znów robota. Ale to było silniejsze ode mnie i musiałem tu przyjechać. Mimo że na razie bez brań, cieszę się. Fajnie sobie odpocząłem. Powiem szczerze, potrzebowałem też takiej samotnej zasiadki. O. Teraz sobie a piszę, a piszę i piszę do mnie. Taka mała P V A. Wszystko to zaraz Wam pokażę. O. Nie będę już donęcał, jak nie było brań. Towar będzie wyłącznie w P V A. Woda jest już dosyć ciepła, więc też używam P V-ki wolno rozpuszczającej się. Tym bardziej biorąc pod uwagę, że to musi spaść na dno dosyć głęboko. Więc slow melcik wjechał. Taka mała P V-ka, nie? Taka mała P V-unia, którą zaczepię bezpośrednio na przypon. E, też dlaczego może dałem pelet na dole? To jest taka, taka moja sugestia. Bo jak przebijamy przypon przez całą P V-kę, często haczyk może się nam wbić w kulkę, w pelet się nie wbije. Dlatego czasami na dole lubię dać odrobinę peletu, chociażby po to, żeby sobie później nie układać w głowie, że coś się mogło brzydkiego stać i nie mam szansy na branie, bo mój haczyk jest wbity w kulkę. A w ten sposób to wszystko się ładnie ułoży. Zaraz Wam zresztą tu pokażę. O, to jest jeszcze zawsze problem z przeciągnięciem tej gumki. O, jest ok. Tu w zasadzie on się jeszcze trzyma na quicklingu. Delikatnie go jeszcze zapinam, żeby tu się nic nie wydarzyło. O. I tak to sobie, nie wiem czy to dobrze widać, tak to wygląda od dołu. Układając pelet na samym dole P V-ki, unikam możliwości tego, że mój haczyk się może wbić, szczególnie gdy tam kulki tniemy i tak dalej. Tutaj nie ma żadnego ryzyka. To jest też stosunkowo krótki przypon, szesnaście siedemnaście centymetrów. Do rzutu zawsze używam krótszych przyponów. Gdzieś tam to fajnie działa. Tam mam minimalny namułek na dnie, ale to w niczym nie przeszkadza. Wezmę teraz od razu wędkę.
O, tutaj zmienię tylko przypon od razu. O. Zmienię od razu przypon, który był wcześniej. Zaraz trzeba to przerzucić. Ale opowiem Wam trochę o tych kijach, bo myślę, że warto. O, wyłaź, skurczybyku. O, pa, pa. Z początku do Explorerów, powiem Wam szczerze, podchodziłem tak sceptycznie. Nie podobały mi się w ogóle z początku. Pamiętam rok temu mój serdeczny kolega Przemo miał je na zasiadce. Tak patrzę, no kij jak kij, nie urzekł mnie w ogóle. Ale później, jak zobaczyłem, jak holował na nim rybę, jak to fajnie pracuje, przyjrzałem się bliżej dla tego sprzętu i jest niesamowity. A co najważniejsze, cena naprawdę nie zabija z nóg i jest to wędka, na którą sobie każdy może pozwolić. To jest, słuchajcie, Explorerek trzy dwadzieścia pięć L B. Dwie długości wędki tutaj można uzyskać, osiem lub dziesięć stóp. Ja używam tego jako opcja e, trzy dziesięciostopowa, czyli trzymetrowy kijek. Uzbroiłem go, o drzewko, w kołowrotek F X jedenaście. E, bardzo mi się podobają te kołowrotki. Zastanawiałem się, które ze stajni Foxa sobie wybrać. F X dziewięć jak dla mnie za małe, F X trzynaście przerażająco duże, więc wybór padł na pośredni model, jeżeli chodzi o wielkość, czyli F X jedenaście, słuchajcie. I świetnie się tym działa. Fajny kijek. Ja to się śmiałem, bo jeszcze mam do tego pokrowiec dedykowany Explorer, to te kije zajmują tyle miejsca, co wędka spinningowa. Na takie szybkie strzały rewelacyjna wędka. Ona jest w ogóle na blanku Horizona X trzy. Fajny blank. Jest to opcja, no nie ukrywajmy, nie jest to opcja z najwyższej półki, ale fajnie, co warto zwrócić uwagę, nie wiem, czy to będzie widać, ale to ma bardzo duże przelotki. Startowa jest czterdziestka. Nie chcę się wymądrzać, jakie są e, dalej, ale to są duże przelotki. W ogóle tym kijem, e, jak sobie z Bartkiem sprawdzaliśmy na Arkadii, jak do nas przyszły Explorery, jak tym można rzucić. Żyłka zero trzydzieści, rzuty na sto trzydzieści dwa metry zrobiłem, słuchajcie. Nie wierzyłem po prostu, jak po rzucie zwijałem to, e, patrzę, kurna, jak daleko poleciało, to już było po zmroku, jak rzucaliśmy. E, sprawdziłem na podpórkach, odmierzaliśmy sto trzydzieści dwa metry. osiemdziesiąt pięć gram ciężarkiem, nie? Naprawdę dobrze się tym rzuca, aż byłem mega zaskoczony, że tak można rzucić kijem trzymetrowym. Z zestawem P V A tym kijem śmiało możemy pod stówkę rzucić bez żadnego problemu. Ale żeby rzucać daleko każdą wędką, moim zdaniem jako przypon strzałowy należy użyć Plecionki. Tutaj mam trochę nawinięte, przybliżę może, żeby to wyostrzyło. Tutaj mam nawinięte około dziesięć do jedenastu metrów plecionki. Plecionki Submerge zero dwadzieścia. Dlaczego plecionka? <clears throat> I kiedy plecionka? Plecionka dlatego, że ona się, jak wiecie, nie rozciąga, dzięki czemu w pełni ładujemy kij. Żyłka bądź jakiś materiał mono zawsze minimalnie zamortyzuje się przy wymachnięciu. O ile przy bliskich dystansach ta plecionka wcale nie jest koniecznością. Ja jej po prostu nie zmieniałem, bo nie ma to sensu. E, na jedną zasiadkę też zaraz powiem dlaczego. Ale plecionka przede wszystkim idealnie, idealnie naładuje nam blank. I w pełni go... W... Fajnie to leci później naprawdę. Już w pełni doładowany kij, siu! Nic się nie rozciąga i fajnie można rzucić. Należy tylko przy tym pamiętać, żeby zakładać palec ochronny, bądź sobie zakleić czymś e, opuszek palca w lewej bądź w prawej ręce, w zależności, któroręcznie jesteście, jak rzucacie. Ale dzięki plecionce jako przypon, na przypon strzałowy łowi się dużo, dużo dalej. Robiłem sobie z kolegą testy i strzałówa z pletki, rzuty są naprawdę dużo dalsze. Kolejna zaleta plecionki na przyponie strzałowym, tak jak tutaj, kiedy mam zarośniętą, zarośnięte łowisko, ta plecionka będzie cięła wszystkie zielska. Także tam, gdzie jest roślinność, plecionka jako przypon strzałowy to jest super sprawa naprawdę. Tylko należy pamiętać, że plecionka jako przypon strzałowy nie nadaje się wszędzie i nie nadaje się zupełnie tam, gdzie są twarde zaczepy, bo o ile materiał mono jeszcze obślizgnie się po tym twardym zaczepie, tak plecionka się w niego wbije. Wtedy nie używamy już plecionki. Od tamtego roku zacząłem tego używać jako strzałowa, bo bardzo dużo łowię z rzutu. Jestem mega zadowolony. Teraz tylko zmienię jeszcze ciężarek, bo wcześniej łowiłem setką. Teraz troszeczkę zejdę z size'em ciężarka i wrzucę osiemdziesiąt pięć gram. Jeszcze, może to jakoś jeszcze lepiej się ułoży na tym na, na mułku przy krótszym przyponie. Czas zmontować to wszystko do kupy, założyć, machać i może to jeszcze zrobię jakieś branie. Nawet jeśli nie, fajnie spędziłem czas, słuchajcie, cieszę się bardzo. Zestaw oczywiście tutaj na bezpiecznym klipsie. Wszystko fajnie wygląda. Pięknie to pachnie. Owocowo, super. Czas to wrzucić do wody. Żeby nie być gołosłownym, spakuję przy was ten namiot. Zobaczycie, nie będę się z niczym śpieszył, to jest śmiech na sali po prostu, to wszystko poogarniać.
Wyjąłem śledzie. Teraz go trzeba położyć tak, na boczek, przynajmniej ja tak robię, żeby odpiąć pas kompresyjny. Na spokojnie rozpóreczki, są trzy, które od razu dopinają też daszek. Nie trzeba żadnych dodatkowych. Stanę może tak. Mogę się z tym trochę motać, bo nie pamiętam, która to strona była. Ta jest ok, dobrze. Od tej strony. Czasami jeszcze się zakręcam, z której strony go e, chwycić. Ale jak już złożymy go do tej pozycji, łapiemy i tu, gdzie się krzyżują rurki, składamy w pół. Namiot jest, zobaczcie, złożony. Tutaj muszę poszukać. Tutaj jest e, wbudowana taka gumka, którą go ściskamy, tak żeby nic się nie otworzyło. I to jest tyle roboty, zobaczcie. Na szybkie wypady to jest po prostu petarda. Trochę się zamotałem tylko, jak go z początku złożyć, ale mimo wszystko widzicie, ile to trwało. To jest trzy sekundy, namiot złożony. Zaraz spakować go do pokrowca. Zostawię jeszcze tylko fotelik, chwilę posiedzę i zaraz trzeba wracać do domu. Ale to sobie jeszcze podsumujemy. Graty poukładane. Zostawiłem sobie tylko torbę na drobne akcesoria, gdzie zaraz wrzucę przypony, sygnalizatory i tak dalej. Przed chwilą złożyłem namiocik. Trochę się zamotałem w jednym miejscu, ale musicie mi wybaczyć. Drugi raz go rozkładałem dopiero, świeży nabytek. W każdym bądź razie, sami widzieliście, trzy sekundy. No takie wiecie, trzy sekundy, ale składa się to i rozkłada momentalnie. A to jest też bardzo ważne, bo na szybkich wypadach, żeby się po prostu nie męczyć z wieloma tabołami. Żeby nie odbierać sobie tej przyjemności, chęci, że krótka zasiadka, a napierdzielić sprzętu trzeba równo. Dlatego polecam zawsze tak przygotować się, żeby po prostu to sprawiało przyjemność, żeby nie dostawać garba na plecach od miliona toreb i tak dalej. A sami wiecie, ile tych zabawek w karpiach jest. Nie udało mi się złowić ryby, kije jeszcze w wodzie, ale podejrzewam, że tutaj na ten, na ten głęboczek ta ryba jeszcze nie weszła. Ale zaraz tu wejdzie, dlatego trzeba tu przyjeżdżać i próbować ją złowić. Yy, Za tydzień znowu tutaj. Usiądę sobie na dwie doby. Jestem tutaj bardzo często, szykujemy te miejsce.
Kto wie, może nawet wdrożę takie wieczorki tutaj, bo gdy ta ryba będzie dostawać systematycznie jedzonko, być może będzie się opłacało czasami podczas nęcenia też na dwie trzy godzinki wędki zarzucić. A z dobrych źródeł wiem, że kolega tutaj tak parę rybek przechytrzył. Gdy już była po prostu przyzwyczajona do tego, że dostaje codziennie papu, wrzucał kij i też potrafił je zdjąć na tej wodzie. Ach, pięknie wypocząłem. Takie słoneczko, jejku, jakbym jeszcze tu posiedział. Ale trzeba wracać do obowiązków. Szybka zasiadka, dwudziestoczterogodzinna z małym haczykiem. Coś wspaniałego. Szkoda, że nie było ryby. Ale takie jest wędkarstwo. Tym bardziej na wodach P Z W, tym bardziej na ciężkich wodach P Z W. Bo są też wody P Z W, na których się łowi te ryby dość systematycznie i łatwo. A są też takie, na których trzeba się cieszyć z kilku ryb złowionych przez cały sezon. Myślę, że to jest taka woda. Ale ciężką pracą położymy tu kabana na macie, jestem o tym przekonany. Wam dziękuję, że obejrzeliście ten film. Kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do następnego.